Dzień dobry. Niedawno pojawiło się kilka nowości w temacie narzędzi ręcznych marki Wera. Dzisiaj przedstawimy Wam kilka z nich. Zapraszam na krótką prezentację. Dzisiejszy temat będzie dotyczyć najnowszych kluczy ręcznych serii Joker. Na początek zaczniemy od dwóch nowych płaskich dwustronnych kluczy samonastawnych 6006. Dostępne są dwa modele. Pierwszy obejmuje po jednej stronie rozmiar XS od 7 do 10 mm, a po drugiej stronie rozmiar S od 10 do 13 mm. Drugi klucz z kolei posiada po jednej stronie rozmiar M od 13 do 16 mm, a po drugiej rozmiar L od 16 do 19 mm. Klucz samoczynnie dopasowuje się do wymaganego rozmiaru, a gładkie szczęki chronią śruby przed uszkodzeniem. Samonastawne klucze Joker przeznaczone są do śrub z łbem sześciokątnym zarówno w rozmiarach metrycznych, jak i calowych. Dwa klucze samonastawne tej serii są w stanie zastąpić cały zestaw kluczy płaskich w rozmiarze od 7 do 19 mm, co jest ich ogromną zaletą. Kolejnym nowym produktem są klucze płaskooczkowe z grzechotką serii 6007. Klucze te są wydłużane, co zapewnia lepszy dostęp do głęboko położonych połączeń śrubowych. Klucze dostępne są w pięciu rozmiarach 8, 10, 13, 17 i 19 mm. Każdy z nich posiada oznaczenie kolorystyczne systemu Take It Easy. Klucze posiadają funkcję przytrzymywania dzięki metalowej płytce umieszczonej w szczęce, której bardzo twarde ząbki pewnie chwytają śruby i nakrętki i zmniejszają ryzyko ześlizgnięcia. Wbudowany ogranicznik z kolei zapobiega ześlizgiwaniu się klucza z łba śruby i umożliwia przenoszenie wysokich momentów obrotowych. Ostatnią w tej prezentacji nowością jest limitowany zestaw kluczy płaskooczkowych z grzechotką serii 6000 Joker Black Edition. Komplet zawiera 11 kluczy w rozmiarach od 8 do 19 mm. Klucze pokrywa wysokiej jakości wytrzymała powierzchnia matowa, chromowana w kolorze czarnym. Każdy z nich posiada oznaczenie kolorystyczne Take It Easy, które ułatwia dobór odpowiedniego rozmiaru narzędzia. Klucze mają funkcję przytrzymywania śrub i nakrętek, a grzechotka w części oczkowej posiada 80 zębów, co zapewnia elastyczność pracy w miejscach trudno dostępnych. Komplet dostarczany jest w estetycznym zwijanym etui zamykanym na rzep, w którym każdy klucz ma swoje miejsce. Wszystkie prezentowane dziś nowości marki Wera znajdziecie na stronie sklepu phuabc.com.pl. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.